Widzowie, witam was w nowym odcinku z Clash Royale. I jest totalny koniec sezonu, jest 19 godzin, a ja wbiję nową arenę. No, trochę dziwne. I tak wygląda mój deck i pod koniec odcinka, kiedy wbijemy, otworzymy sobie chesta, z którego nam wyleci jakaś legenda. Albo white card. Ratuś się. Zabieram zagrania. Jedna runda na dzisiaj. Potem mecz będzie krótki. Ice Spirit, okej. Elektro. Spirit. Ja mam wyższy level od niego. Tak, dziękuję. I dam wam taką poradę, widzowie. Kiedy gracie Giant Skeletonem. Giant. <laughs> Baby, I need you shady, na na na, baby. Jestem gdzieś, nie? Bacy. Okej. To. Tak. O kurna! Jaki on ma porąbany deck? Co jest? Mega Knight plus Sparki? Dziwnego połączenia nie mógł wybrać. Serio? Mega Knight plus Sparki. Co to jest? Widzowie, kiedy ja to wygram, to to będzie szaleństwo jakieś. Mega Knight plus Sparki. Boże. Chory jest. Naprawdę. Dobra. Mega Knight. Knight. Barba. Hat. Ej, obrona przed tym deckiem jest praktycznie niemożliwa. Co to jest za potwór? Ten deck jest jakimś szaleństwem. Szaleństwo. Szaleństwo. Ja wiem. Boże, jak on zmarnował Mega Knighta. Co on zrobił? Co on zrobił? Co on zrobił? Sparki. Okej. Okej, elektro, elektro.
Sport! Uuu, no już po tobie, przyjacielu, którego nie lubię. <laughs> Opadek. Serio, ten deck jest tak OP. Jak ja to wygrałem? Jak? Jeszcze na dwie koronki. Co jest? Muszę zobaczyć aż jego deck. Patrzcie na to. Nie tu. Tu. Co to jest za deck? Uuu. Widzowie, teraz zatrzymajcie ten film i napiszcie w kom, co z tego wyleci. Ja obstawiam Magic Archer. Graveyard! <laughs> Ale mocno. Graveyarda dostałem. Dam na pewno do deku. Nie jestem pewny, ale raczej będzie w deku. Kolejny cel to czempioni. Mega nie. Pozdrawiam mój cały klan w ogóle. I Adrian ostatnio dołączył, co ma z 15 tysięcy pucharków. I nasz klan jest od 8, od 6500 pucharków i kiedy jesteście 3 dni AFK, to nie możecie, to wtedy was wyrzucam. Niestety. Dobra, to do zobaczenia, widzowie, i w następnych materiałach się widzimy. Pa, pa.